Pomodlimy się litanią do świętego Jana Pawła II. I kto będzie chciał ucałować jego relikwie, to będzie mógł to też dzisiaj uczynić. A potem zapraszamy na ucztę intelektualną. Będzie nam tu przewodniczył pan dr Marek Oktaba. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Oto ofiara spełniona. Litania do świętego Jana Pawła II, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Janie Pawle, zanurzony w Ojcu bogatym w miłosierdzie, zjednoczony z Chrystusem Odkupicielem człowieka, napełniony Duchem Świętym Panem i Ożywicielem, całkowicie oddany Maryi, przyjacielu świętych i błogosławionych, następco Piotra i sługo sług Bożych, stróżu Kościoła nauczający prawd wiary, Ojcze Soboru i wykonawco jego wskazań, umacniający jedność chrześcijan i całej rodziny ludzkiej, gorliwy miłośniku Eucharystii, niestrudzony pielgrzymie tej ziemi, misjonarzu wszystkich narodów, świadku wiary, nadziei i miłości, wytrwały uczestniku cierpień Chrystusowych, apostole pojednania i pokoju, promotorze cywilizacji miłości, głosicielu nowej ewangelizacji, mistrzu wzywający do wypłynięcia na głębię, nauczycielu ukazujący świętość jako miarę życia, papieżu Bożego Miłosierdzia, kapłanie gromadzący Kościół na składanie ofiary, pasterzu prowadzący owczarnię do nieba, bracie i mistrzu kapłanów, ojcze osób konsekrowanych, patronie rodzin chrześcijańskich, umocnienie małżonków, Obrońco nienarodzonych, opiekunie dzieci, sierot i opuszczonych, przyjacielu i wychowawco młodzieży, dobry Samarytaninie dla cierpiących, wsparcie dla ludzi starszych i samotnych, głosicielu prawdy o godności człowieka, mężu modlitwy zanurzony w Bogu, miłośniku liturgii sprawujący ofiarę na ołtarzach świata, uosobienie pracowitości, zakochany w krzyżu Chrystusa, przykładzie realizujący powołanie, wytrwały w cierpieniu, wzorze życia i umierania dla Pana, upominający grzeszników, wskazujący drogę błądzącym, przebaczający krzywdzicielom, szanujący przeciwników i prześladowców, rzeczniku i obrońco prześladowanych, wspierający bezrobotnych, zatroskany o bezdomnych, odwiedzający więźniów, umacniający słabych, uczący wszystkich solidarności. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, święty Janie Pawle II, abyśmy życiem i słowem głosili światu Chrystusa, Odkupiciela człowieka. Módlmy się. Miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar apostolskiego życia i posłannictwa świętego Jana Pawła II i za jego wstawiennictwem pomóż nam wzrastać w miłości do Ciebie i odważnie głosić miłość Chrystusa wszystkim ludziom. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Przez cały tydzień tutaj spotykamy się z Robertem Schumanem każdego dnia. Tutaj takie krótkie słowo wprowadzające po mszy świętej przedstawiam. Również i dzisiaj trwa jakby festiwal Polonia Cantans i ten festiwal jest właśnie połączony ze spotkaniem ze sługą Bożym Robertem Schumanem, czemu też towarzyszy nasza cicha modlitwa właśnie o jego beatyfikację. Liczymy na to, że nastąpi cud, który pozwoli właśnie na zakończenie tutaj tej drogi beatyfikacyjnej i żeby mógł on zostać błogosławionym. Podobnie zresztą jak ksiądz Jan Schneider, którego tutaj w tej świątyni też czcimy, który tutaj w tej świątyni służył. Przy czym właśnie specyfiką Roberta Schumana jest to, że był politykiem. I tutaj, o ile świętych księży błogosławionych trochę jest, <laughs> o tyle błogosławionych polityków nie ma wielu. A szkoda i dlatego jakby tutaj tym cenniejsze właśnie byłoby, gdyby ta beatyfikacja uświadomiła nam wszystkim, że właśnie droga służby człowieka świeckiego jest jak najbardziej drogą służby Jezusowi Chrystusowi. I tutaj też jest to droga do jednoczenia się z Bogiem i nawet wręcz świeccy mają tutaj niepowtarzalne pole do tego, żeby się angażować na rzecz budowania zaczątków Królestwa Bożego tutaj na tej naszej ziemi. Ja tutaj sobie uświadomiłem dzisiaj, że tak nie do końca się przedstawiłem, bo ja jestem z Instytutu Myśli Schumana. To jest fundacja mająca swoją siedzibę w Warszawie, ale ja sam jestem wrocławianinem. <laughs> Jestem tutaj miejscowy wrocławianin. Zresztą tak samo jak obecny tutaj z Instytutu Myśli Schumana Jerzy, który jest dyrektorem festiwalu, i Jerzy Ziomek, który jest tutaj też, mam nadzieję, że będzie właśnie dyrektorem oddziału Instytutu Myśli Schumana we Wrocławiu. Chcemy na jesieni taki oddział utworzyć. No i w tym celu właśnie tutaj zapraszamy na sobotę z Warszawy szefa Instytutu Myśli Schumana, profesora Zbigniewa Krysiaka, Tutaj właśnie będzie on w sobotę mieć swoje słowo. Gorąco wszystkich zapraszam, jeżeli tutaj ktoś z Państwa tutaj ma znajomych, przyjaciół, to serdecznie polecam, żeby tutaj przybyć na spotkanie z tym wartościowym człowiekiem, ale potem będzie wielka atrakcja, będzie tutaj właśnie festiwal Polonia Cantans, będzie widowisko słowno-muzyczne o drodze karmelitańskiej. Także no, będzie uczta zarówno intelektualna, jak i duchowa, jak i estetyczna, muzyczno-teatralna. A dzisiaj, jeżeli mamy właśnie to czytanie o namiocie spotkania, Robert Schuman był jednym z inicjatorów procesu integracji europejskiej, razem z kilkoma innymi politykami chrześcijańsko-demokratycznymi, takimi jak Konrad Adenauer czy Alcide de Gasperi. I to pokazuje jakby swojego rodzaju takie jakby próbę takiego rozpinania takiego namiotu nad całym kontynentem, ponieważ jedność kontynentu to jest właśnie takie łączenie nas wszystkich jakby jako tych dzieci Bożych. To było bardziej wyraźne w latach bezpośrednio po II wojnie światowej, kiedy Europa ciągle jeszcze była taka jakby kościoły były zapełnione. Dzisiaj proces integracji europejskiej jakby trochę odchodzi od korzeni chrześcijańskich. Kościół jest nacenzurowany, Kościół jest krytykowany, atakowany. Środowiska chrześcijańskie często są takie jakby marginalizowane. Ale nie tak miało być właśnie w tym zamierzeniu, które Robert Schuman i jego koledzy w swoim czasie tutaj wdrażali w życie. No bo też właśnie chodzi o to, żeby to nasze bycie w jednej rodzinie europejskiej wynikało ze świadomości, że wszyscy jesteśmy dziećmi Boga i też jesteśmy rodziną Boga. Bóg Ojciec jest naszym Ojcem, a Jego Syn jest naszym Panem, który prosił nas, zachęca nas, żebyśmy się z Nim jednoczyli, żebyśmy budowali z Nim tutaj tą wspólnotę i przez to to jest jakby najgłębszy fundament możliwości jednoczenia się ludzi, budowania braterstwa. Tam, gdzie brakuje tego wymiaru duchowego, tam pozostają już tylko sprawy takie materialne, sprawy interesów, różnych przepychanek, różnych dziwnych jakby tutaj zjawisk, które dzisiaj niestety w Europie obserwujemy, a które właśnie są objawem takiego deficytu spraw duchowych.
Jeszcze jedną sprawę chciałem tutaj podjąć, jeśli chodzi o właśnie ten namiot spotkania rozpięty nad całym kontynentem. No bo też od 1500 lat, od czasów świętego Benedykta, może i właśnie nawet i wcześniej, staramy się jednoczyć. Nasi dziadowie, nasi pradziadowie starali się jednoczyć kontynent właśnie pod sztandarem Ewangelii. I tak właśnie się działo wtedy, kiedy powstawała Lotaryngia. Robert Schuman jest człowiekiem z Lotaryngii, kraju, który dzisiaj jakby jest na pograniczu takim francusko-niemieckim. Przechodził z rąk do rąk, raz był częścią Francji, raz był częścią Niemiec. Ale 1200 lat temu było trochę jakby inaczej. Wnukowie Karola Wielkiego, kiedy dzielili cesarstwo swojego dziadka pomiędzy siebie, podzielili je właśnie na trzy części, z czego najstarszy z wnuków, Lotar, uzyskał, który był zresztą i najmądrzejszy, i najbardziej ceniony, i on był właściwie takim głównym jakby spadkobiercą korony cesarskiej. On właśnie uzyskał tę ziemię pośrodku. To był jakby taki pas ziem, w których była Lotaryngia, była Alzacja, była Belgia, dzisiejsza Holandia, potem Burgundia i Lombardia, północne Włochy. To było Królestwo Lotara. I nazwa Lotaryngia właśnie pochodzi od jego imienia. Jego dwaj bracia, Ludwik objął ziemię dzisiejszych Niemiec, Karol objął ziemię dzisiejszej Francji. Dopiero później się tak stało, że ta Lotaryngia jakby stała się taka coraz mniej ważna, starała się tą taką kością podchwytywaną na zmianę to przez Francję, to przez Niemcy, ale u samego początku to ziemia pogranicza, Robert Schuman właśnie chętnie się nazywał człowiekiem pogranicza, ona była jakby tym centrum, ona była właśnie tym elementem jednoczącym. I to był taki czas tego właśnie braterstwa tych trzech braci i chciałem tutaj powiedzieć o jeszcze dwóch braciach, którzy w tym samym czasie żyli w Europie. Mianowicie na terenie Wielkich Moraw żyli święty Cyryl i święty Metody. Nie wszyscy pięciu ich żyło dokładnie w tej samej epoce. Tam trzech braci, tutaj dwóch braci. Oczywiście wtedy nie nastało to braterstwo, to jeszcze właśnie wręcz przeciwnie, tam były wojny między Ludwikiem Niemieckim a Rościsławem i Świętopełkiem, władcami Wielkich Moraw.
Święty Metody nawet był przez 2,5 roku uwięziony w Bawarii przez biskupów <laughs> bawarskich, którym się nie podobała liturgia słowiańska, ale to Jan Paweł II, do którego się dzisiaj modliliśmy, którego relikwie całowaliśmy, mówił o tych dwóch płucach Europy, o tych właśnie płucu zachodnim i wschodnim. 1200 lat temu, za czasów właśnie powstawania Lotaryngii, te dwa płuca się objawiły, one zaczęły właśnie wtedy bić, a dzisiaj, kiedy właśnie tutaj na nowo wracamy do tej integracji europejskiej, to właśnie chodzi też właśnie o te dwa płuca, żeby one nas połączyły, żeby tutaj nastąpiło duchowe połączenie tych dwóch jakby elementów wschodniego i zachodniego. Staramy się tutaj właśnie w Polsce propagować postać Roberta Schumana, między innymi dlatego właśnie, że potrzeba nam takiej jedności, potrzeba, żebyśmy nie tylko się zamykali w swoim jakby takim własnym narodowym światku, ale żebyśmy potrafili tutaj wspólnie mieć wspólnych patronów, wspólne idee, w tym również właśnie takie osoby, którymi się dzielimy w skali takiej ponadnarodowej, europejskiej. Ale też pamiętajmy o tym, że Robert Schuman jako ten człowiek pogranicza, on trochę właśnie jest naszym tutaj pobratymcą. Polska w jakimś sensie jest krajem pogranicza między tutaj Niemcami a Rosją, między tu właśnie takimi wielkimi to imperiami, które się nad nami przetaczały. Śląsk jest ziemią pogranicza między Polską, Niemcami a Czechami. I to jest jakby wszystko jakby te takie bardzo ważne ziemie, które czasami są traktowane po macoszemu, ale gdzie następuje spotkanie tych narodów, gdzie są ci, którzy potrafią przetłumaczyć z jednego języka na drugi, z jednej mentalności na drugą, którzy mogą pomóc w tym, żebyśmy się ubogacali swoimi różnicami. Robert Schuman kategorycznie nie chciał, żeby proces integracji europejskiej prowadził do europejskiego superpaństwa. Wyraźnie mówił, że nie chce superpaństwa, czyli trochę tego, co dzisiaj się w Europie dzieje, co politycy zachodni próbują robić, również zabierając prawo weta.
Chodzi o to, żebyśmy zachowywali swoją odrębność, ale też właśnie widzieli w tej odrębności nasze bogactwo, ubogacali się naszymi różnicami. To właśnie wyraźnie Robert Schuman o tym mówił. Chciał, żeby Europę jednoczyły patriotyzmy, patriotyzmy zlane w jedną miłość braterską. Dzisiaj patriotyzm na Zachodzie jest słowem trochę wyklętym, kojarzone jest z jakimś tam faszyzmem, a to jest jakby ta prawdziwa miłość i swojej własnej ojczyzny, ale też ogromny szacunek dla innych ojczyzn, jakby budowania jedności z siostrami i z braćmi. Także to wszystko jakby są takie sprawy tutaj związane z tą postacią, z którą się w tym tygodniu spotykamy. Pięknie dziękuję za tutaj umożliwienie, że coś możemy mówić. Także przypominam, że ja jestem właśnie wrocławianinem. Moja matka urodzona we Lwowie, czyli jak prawdziwy <laughs> wrocławianin jestem też o korzeniach lwowskich. No i gorąco raz jeszcze wszystkich zapraszam na sobotę, żeby tutaj jak najwięcej osób mogło w tym uczestniczyć, żeby tutaj przybyły, tym razem już rzeczywiście z Warszawy, profesor Zbigniew Krysiak tutaj mógł zobaczyć, że nas jest tutaj spora grupa. Pięknie dziękuję.
Panu doktorowi bardzo dziękuję. No i co, jutro mamy jeszcze okazję się spotkać z panem i z sługą Bożym Robertem Schumanem, a w sobotę w sposób szczególny. Także do zobaczenia. Dziękuję bardzo.